Raport reporterów i dziennikarzy w Radiu dziewięćdziesiąt.
O tym mówiliśmy pod koniec tygodnia. Sprawa zapożarowanej hałdy z Jedłownika w Wodzisławiu znalazła się w Wojewódzkim Sądzie Administracyjnym. Decyzję starosty o umorzeniu postępowania zaskarżył Rzecznik Praw Obywatelskich. Składowane były tam przez lata odpady pokopalniane przez kopalnię Marcel i Annę. Urzędnicy i bezradnie rozkładają ręce i nie potrafią wskazać właściciela terenu, który miałby przeprowadzić rekultywację. Za to dość regularnie jeżdżą tam strażacy. Postępowanie w sądzie być może pomoże rozwiązać ten problem.
Rzecznik Praw Obywatelskich podkreśla, aby w sprawę zaangażować Polską Grupę Górniczą jako następcę prawnego różnych przedsiębiorstw górniczych, które swego czasu na terenie właśnie ulicy Górniczej deponowały czy to skałę płonną, czy też skałę pochodzącą z pogłębiania szybów wentylacyjnych. Nam w naszym postępowaniu administracyjnym nie udało się pewnych rzeczy ustalić.
Mówi Wojciech Raczkowski, rzecznik Starostwa Powiatowego w Wodzisławiu. Do Polskiej Grupy Górniczej o zajęcie się tym tematem zwrócił się już Urząd Miasta.
Żeby się zainteresowali, jako następca prawny według Rzecznika Praw Obywatelskich powinien z tym terenem się zająć. Bo myśmy nigdy nie brali udziału w postępowaniu jako strona, ani jako organ, więc my się zapoznajemy z tymi dokumentami. Problem polega na tym, że według naszego Biura Radców Prawnych i Wydziału Ochrony Środowiska nie mamy podstaw prawnych do prowadzenia postępowania w tym zakresie. I tak naprawdę mamy lekki chyba spór kompetencyjny między różnymi organami. Pan prezydent powołał nieformalnie, bo nie ma jak gdyby takiej potrzeby na dzisiaj, taki wewnętrzny zespół, a właśnie z, złożony z członków Biura Zarządzania Kryzysowego Ochrony Środowiska, Biura Radców Prawnych i jakby pod moim kierownictwem, żeby postarać się ten problem rozwiązać.
Dodaje Wojciech Krzyżek, zastępca prezydenta Wodzisławia. Nie udało się uznać tego terenu jako zanieczyszczenia historycznego. Wodzisławski magistrat nie zgadza się też z interpretacją wojewódzkiego inspektora ochrony środowiska w Katowicach, który od Urzędu Miasta domaga się działań w zakresie likwidacji zapożarowania.
To jest właśnie dziwne. Ja powiem szczerze, że to albo jest głęboka niewiedza, albo próba zrzucenia czegoś, czego, czego się nie da zrzucić na miasto. Jasne, że pan prezydent reprezentuje lokalną społeczność i my, jeżeli jest jakieś zagrożenie, to będziemy oczywiście interweniować i starać się działać, ale w dwóch aspektach. Albo jako strona w postępowaniu pokrzywdzona. Tu chcieliśmy nawet wystąpić jako strona, ale nie mamy tam żadnego ani interesu prawnego, ani faktycznego. Tam, tam nie ma naszych terenów, naszych działek, więc jako miasto nie możemy wystąpić. A znowu jako organ, który wydaje decyzję, nie mamy do tego prawa.
Urząd Miasta podejmuje działania w zakresie zarządzania kryzysowego, na przykład ustawił tablice ostrzegające przed wchodzeniem na teren hałdy, a także oferowano mieszkanie zastępcze rodzinie najbardziej zagrożonej. Powtórzmy, teraz sprawą zajmie się Wojewódzki Sąd Administracyjny. Coraz większa odpowiedzialność, a pieniądze te same. Walczymy o lepsze wynagrodzenie i o takie same prawa, jakie mają pielęgniarki czy lekarze.
Mówił w porannej rozmowie w Radiu dziewięćdziesiąt ratownik medyczny Wojciech Grzesiak z Wojewódzkiego Pogotowia Ratunkowego. Jak już Was informowaliśmy, w całym kraju trwa protest ratowników medycznych. Nasze decyzje często skutkują tym, czy człowiek przeżyje, czy nie, przyznaje poranny gość Radia dziewięćdziesiąt.
My przyjeżdżamy do człowieka w kryzysie, gdzie dzieje się sytuacja bardzo szybko, gdzie dzieje się sytuacja bardzo dynamicznie. Nasze decyzje, decyzje medyczne, zanim zawieziemy człowieka na S O R, zanim zawieziemy człowieka na izbę przyjęć, mają nieraz znaczenie, takie największe znaczenie, czy człowiek przeżyje, czy nie, w jakim stopniu przeżyje, w jakim stopniu potem już medycy, lekarze, specjaliści będą go mogli wyprowadzić na prostą zdrowotną. Bardzo wiele zależy od tej przedszpitalnej pomocy w ratownictwie medycznym.
Pandemia wyraźnie pokazała, jaką rolę odgrywają ratownicy. Jak przyznaje poranny gość Radia dziewięćdziesiąt, czwarta fala już się rozpoczęła, a najwięcej wyjazdów jest do osób niezaszczepionych.
Czuje pan, że nadchodzi już ta czwarta fala?
Tak, już jest, już powoli się zaczyna, także i w naszym województwie u nas powoli się zaczynają już wezwania. Niestety w osiemdziesięciu procentach do ludzi, którzy nie są zaszczepieni z różnych względów, tutaj nie mnie oceniać, bo są i tacy, którzy rzeczywiście zaszczepieni być nie mogą ze względów medycznych, ale to jest bardzo mała część, większa część ludzi tych, którzy są niezaszczepieni i których dotyka ponownie koronawirus, to są osoby niezaszczepione i oni niestety ulegają temu, że delta dopada ich i te skutki w ich zdrowiu są, są fatalne.
A cała poranna rozmowa Arkadiusza Żabki z ratownikiem medycznym Wojciechem Grzesiakiem. Do zobaczenia na radio dziewięćdziesiąt kropka p l. Gotów, Gorzyce, Marklowice w czołówce spisanych w powiecie wodzisławskim. W tej pierwszej miejscowości w Narodowym Spisie Powszechnym udział wzięło ponad osiemdziesiąt pięć i pół procent mieszkańców. W dwóch kolejnych to wyniki rzędu ponad siedemdziesiąt sześć procent. Radlin z kolei, gdzie spisanych jest dopiero niespełna sześćdziesiąt siedem procent mieszkańców, szuka sposobów, by przekonać ich do udzielenia odpowiedzi na pytania rachmistrzów i przypomina, że udział w spisie jest obowiązkowy.
Jest to teraz spore wyzwanie dla rachmistrzów. My w Radlinie dosyć mocno teraz promujemy ten, ten spis. Dodatkowo jeszcze sięgamy po, po różne, nawet niekonwencjonalne sposoby promocji tego spisu, chociażby przez, przez szkoły czy parafie. No dlatego, że to są jednak nasi mieszkańcy, nad którymi ciąży to, to widmo kar finansowych. W związku z czym przypominamy, że jest jeszcze możliwość e, spisania się. Myślę, że nie warto teraz czekać, aż rachmistrz do nas zadzwoni, dlatego że tego czasu jest naprawdę coraz mniej i może być takie ryzyko, że to nasze zwlekanie będzie w pewnym momencie odebrane jako odmowa udziału w tym spisie, a to już jest usankcjonowane karą grzywny do pięciu tysięcy złotych.
Mówi Marek Gajda z Urzędu Miasta w Radlinie i dodaje, że problem niespisanych mieszkańców dotyczy nie tylko osób, które nie spisały się z różnych przyczyn, ale też są i tacy, którzy spis rozpoczęli, a go nie dokończyli. Powtórzmy, czas mija trzydziestego września.
To jest kwestia kilkunastu minut, to już w zależności ilu jest mieszkańców na, w danym gospodarstwie. Pytania dotyczą właśnie tego gospodarstwa, ile osób zamieszkuje. Są oczywiście również pytania dotyczące naszej tożsamości, czy to, to narodowej, czy przynależności Także całość, tak jak mówię, nie trwa dłużej niż kilkanaście minut, a można mieć to po prostu już z głowy. Wystarczy jedna osoba na gospodarstwo, żeby spisała wszystkie osoby, które, które zamieszkują po prostu dany adres.
Urzędnicy z Radlina wymyślili konkurs dla uczniów, dzięki któremu z informacją o Narodowym Spisie Powszechnym chcą dotrzeć do ich rodziców i dziadków, a szacuje się, że niespisanych jest około tysiąc osiemset gospodarstw domowych na terenie miasta. W piątek, siedemnastego września, pomyśleli o naszej planecie. Na spontaniczne sprzątanie świata wyruszyli uczniowie szkoły podstawowej dla dorosłych przy Rybnickim Centrum Edukacji Zawodowej. Spotkali ich nasi reporterzy.
Najlepsze są scenariusze improwizowane. My dzisiaj spotykamy się przed budynkiem R C Z-u ze słuchaczami szkoły podstawowej dla dorosłych pod naszym zaprzyjaźnionym drzewem Zdzichem i planujemy posprzątać planetę bardzo dokładnie.
Papier, szkło,
Szkło, papier, no wszystko da się znaleźć na świecie naszym.
Różne odpady.
Niedopałki papierosów?
Owszem.
Też, też.
Butelki?
Nie każdy sprząta tak, jak powinno być, segregowane i tym podobne.
W co jesteście wyposażeni?
Worki.
Na przykład niebieski do papieru, makulatury, takich kartony i tak dalej.
Zielony do szkła.
A żółty do plastiku.
Usłyszała Monika Sokołowska od wicedyrektor Centrum Edukacji w Rybniku Gabrieli Niemiec oraz uczniów. Spotkać ich można było na przykład na terenie Parku nad Nacyną na Rybnickim Kampusie. Bajka o Kinderlagrze powstała w gminie Kornowac. W czasie drugiej wojny światowej w pałacu w Pogrzebieniu działał obóz przeznaczony wyłącznie dla dzieci odebranych rodzicom wysłanym do obozów koncentracyjnych. Zostało w nich umieszczonych ponad dwieście dzieci oraz kilkanaście niemowląt. Dziś o tych dramatycznych wydarzeniach przypomina pomnik poświęcony pomordowanym dzieciom. Teraz historię chce przypomnieć Teatr Safo, który wraz z mieszkańcami gminy Kornowac przygotował bajkę poświęconą tej historii. Mówi Katarzyna Chwałek-Bednarczyk, reżyserka spektaklu, a jednocześnie dyrektorka Gminnego Ośrodka Kultury w Kornowacu.
Najważniejsze jest to, żeby dzieci nie odcinać od okropności tego świata, ale pokazywać im świat we wszystkich barwach i spełniać taką funkcję, jaką spełniały kiedyś bajki. Czyli kiedyś, jeżeli chciało się dziecko przestrzec przed różnymi okropnościami, to co robiono? Co robiły kobiety? Co robiły babki? Opowiadały bajki.
Teatr Safo od lat porusza niełatwe tematy historyczne w swoich spektaklach.
Nie chcieliśmy pokazywać tego do, jeden do jednego i musieliśmy zna- na to znaleźć po prostu metodę. I stworzyliśmy bajkę. Bajkę nie o nazistach, bajkę nie o dzieciach i ich rodzicach zamykanych w obozach, czy o rozdzieleniu rodzin, bo przede wszystkim historia Kinderlageru to jest okropna historia rozdzielania rodzin, ale bajkę o myszach i o kocie. O kocie, który nagle trafia na piękną polanę, gdzie mieszkają myszki, bawią się, spędzają wspólnie czas i nagle pojawia się niebezpieczeństwo w formie kota.
Spektakl został zrealizowany w ramach projektu Noc Świateł, czyli Cudowna Moc Bajki, dofinansowanego ze środków Ministra Kultury, Dziedzictwa Narodowego i Sportu. I to najważniejsze tematy, jakie pojawiły się na naszej antenie pod koniec tygodnia. Joanna Mielimonka, do usłyszenia.
Więcej na radio dziewięćdziesiąt kropka p l.